Rękawice bramkarskie firmy sells model Wrap Axis Clone Aqua. To doskonałej jakości rękawice treningowe z obszyciem palców typu roll finger, co znacznie zwiększa powierzchnię chwytną rękawicy. Wewnętrzna strona rękawicy wykonana jest z miękkiego lateksu o trzy milimetrowej grubości, który cechuje się bardzo dużą wytrzymałością. Zewnętrzna strona rękawicy wykonana jest z wytłaczanego materiału, który nadaje jej atrakcyjny wygląd. Rękawice zakończone są szerokim siedmiocentymetrowym ściągaczem usztywniającym nadgarstek. Lateksowy bandaż z rzepem od strony wewnętrznej stabilizuje rękawicę i dodatkowo usztywnia nadgarstek. Nowy model rękawicy firmy sells Wrap Series został stworzony w celu wprowadzenia kombinacji perfekcyjnego ułożenia dłoni w rękawicy w połączeniu z optymalnym czuciem piłki. Nowe, zaawansowane technicznie rodzaje lateksów pokrywające rękawice zapewniają doskonały chwyt piłki w każdych warunkach atmosferycznych. Jak w każdym modelu zakupionych u nas rękawic otrzymasz gratisowy nadruk z wybranym przez siebie tekstem. Przy wyborze rękawic należy kierować się przede wszystkim zastosowaniem. Rękawice z naturalnym lateksem to w większości rękawice meczowe. Charakteryzują się doskonałym klejem, jednak ich żywotność jest znacznie krótsza od rękawic treningowych, w których wykorzystywany jest lateks syntetyczny. Lateks syntetyczny niestety nie ma tak dobrych właściwości klejących.